Cześć, witam na kanale Infouprawa. Rano byłem smutny, bo wiecie, no te temperatury i tak dalej, ale teraz jestem szczęśliwy. Zobaczcie sobie, co za drzewa zakupiłem. I zakupiłem to, co najbardziej chciałem mieć, czyli świdośliwę. Najsmaczniejszy według mnie owoc, który można uprawiać w Polsce. Smaczniejszy niż borówka. To jest coś wspaniałego. Opowiem o tej świdośliwie, ale pokażę wam właśnie, co już sobie tutaj zakupiłem. Niesamowite drzewa. Zakupiłem, bo tutaj jeszcze brakowało mi 9, 10 może drzew do mojego sadu owocowego. Wiecie, na te takie drzewa, co będą dosyć spore. Więc zakupiłem sobie tutaj 3 jabłonie. Tutaj mam jabłoń kwiecistą, mam też jabłoń rajską i zobaczcie sobie, mam jabłoń kwiecistą, mam jabłonie rajskie i zobaczcie sobie, ile tutaj, spójrzcie sobie, ile jest owoców. To jest coś niesamowitego. Jestem bardzo, ale to bardzo szczęśliwy, że udało mi się właśnie takie wielkie sadzonki dostać i no to jest, można nazwać roślina ozdobna, ale taka, która ma też owoc. Więc to jest coś niesamowitego i to nie jest tylko, że ja mam właśnie te 3 jabłonie, bo jeszcze mam dwie roślinki, które wydają się, że są właśnie takie do ogrodów ozdobnych, a też dają owoce. Ale najpierw spójrzcie sobie, ręką wam pokażę. Tutaj jabłoń rajska, zaraz wam pokażę też zdjęcia. Tutaj taka, tutaj taka i tutaj jeszcze właśnie jedna. Ale to nie jest koniec, bo bardzo dużo osób kupuje sobie. Podejdźmy może bliżej. Wyciągnąłem to, żeby wam to zaprezentować. Pewnie część osób ma to w swoim ozdobnym ogrodzie. I to jest śliwa wiśniowa Pissardii. Kwitnie pięknie, ma piękne, ozdobne liście. Zresztą tak jak widać, takie ciemne. Jak również też owocuje. I to u mnie też będzie w moim sadzie owocowym, bo oczywiście to nie ma co porównywać do takich i takich. No są owoce smaczniejsze. Z tych emocji wam teraz przyniosłem śliwę wiśniową inną. To jest śliwa wiśniowa nigra. Tu mamy Pissardii, też właśnie to co powiedziałem, ciemny liść i też owocuje. Jak również tutaj mamy śliwę wiśniową nigra i ona również owocuje. Też daje owoc. I tak jak powiedziałem, no wiecie, wiele smaczniejszych da się znaleźć, ale ja chcę mieć różnorodność. Ja chcę mieć różne śliwy, różne świdośliwy, różne jabłonie, różne czereśnie i tak dalej. I w tym to bardzo ozdobne, bardzo dekoracyjne, ale również też owocowe. No a tutaj mamy jabłoń kwiecistą, to jest ta jabłoń, którą wam pokazywałem. Nie miałem jej nigdy. Zobaczymy, jak będzie rosła, jak będzie owocowała. No na ten moment wygląda pięknie. Tu aż ciężko się, wiecie, dostać. Jak ja tam wszedłem, to to jest coś niesamowitego. To tak jakby, nie wiem, dziecko było w sklepie z zabawkami. No ja bym kupił wszystko. Tutaj mamy jabłoń. Mieliśmy taką jabłoń na działce i ona pięknie kwitnie, pięknie rośnie, ma piękne liście i pięknie owocuje. No i spójrzcie sobie, ona też ma mnóstwo owoców. I ostatnia taka, bo tam była ta kwiecista, tu mamy tą rajską royalty. Natomiast tutaj też jest taka rajska, ale inna, o jasnym liściu i o żółtym owocu. Golden Hornet też mieliśmy na działce, tylko w takiej mniejszej wersji. Tutaj mamy, spójrzcie sobie, Jakie duże drzewo. Słońce świeci pięknie. No rano, wiecie, zimno. Teraz przepiękne świeci słońce. I ile owoców. A tu nasz przepiękny domek. Mały domek, ale niesamowity. 52 metry kwadratowe. To jest coś niesamowitego, ale to nie jest wszystko, co kupiłem. Zanim przejdę do tego najważniejszego zakupu, to jeszcze tak. Świdośliwa olcholistna Honeywood. Dla mnie najlepsza osobiście na ten moment, bo oczywiście wszystkich odmian nie znam, jest odmiana Smoki, ale to jest olcholistna. Tutaj swoją drogą to jest jeszcze z poprzednich zakupów, to mamy jagody kamczackie, maliny, malina polka, polonez, polesie, delniwa. Bardzo fajne odmiany. Jagoda kamczacka, Boreal Blizzard, słodka, Boreal Beauty też, Borealis, Blue Banana. Odmiany bardzo dobre w smaku, a nie takie, wiecie, słodko-kwaśne, takie cierpkie, bo też takie odmiany są i w wielu centrach, w wielu sklepach, w wielu szkółkach przez wiele lat były takie odmiany. I wiele osób zraziło się do jagody kamczackiej, a są właśnie też odmiany słodkie i warto z nich skorzystać. No, swoją drogą też są mszyce. Nie wiem, czy widać. O, niestety te mszyce, coraz więcej ich się pojawia. Miał być o tym filmik już, ale no, prawdopodobnie będzie w dniu jutrzejszym. Więc tutaj do wysadzenia zostały mi jeszcze maliny, to jest około 75 sztuk, które zakupiłem wcześniej. Ale jak tutaj są, to o nich też właśnie wspomnę. Malina żółta, malina czerwona, malina czarna, malina taka też fioletowa. Natomiast chodźmy do tych nowych. Tutaj też jest swoją drogą jeżyna bezkolcowa. Dobre odmiany to na przykład jest Navajo. No to mamy właśnie te śliwy wiśniowe, Pissardii, jak również Nigra. Tutaj one przepięknie, już przepięknie wyglądają, więc mój sad nie dość, że będzie dawał mi plony, to jeszcze będzie pięknie wyglądał i nie tylko gdy, wiecie, to kwitnie wszystko, ale też właśnie z powodu niektórych roślin, które mają piękne liście. No i tutaj przechodzimy do najważniejszego mojego zakupu. To jest świdośliwa lamarcka. Patrzcie sobie, właśnie takie wielkie chciałem, to znaczy może chciałem jeszcze troszeczkę większe, aczkolwiek te i tak są bardzo duże. I jak wiecie, z jabłoniami, no to tam mszyce będą różnie, to może być jakaś choroba ten. Z tą śliwą wiśniową powinno być wszystko ok, ale czasami też się może coś zdarzyć. Tak tutaj ze świdośliwą, świdośliwą lamarcką, ona jest bezproblemowa, bez problemu rośnie, pięknie zdobi ogród. No czasami może być mączniak prawdziwy, czasami tak się niestety zdarza, ale generalnie to ona właśnie problemów nie stwarza. I no przede wszystkim tak, kwitnie niesamowicie, niesamowite kwiaty, białe kwiaty. Później jest owoc.
I później jeszcze liście na jesień przebarwiają się na kolor taki czerwony, mniej więcej taki róż, pomarańcz, w zależności jakie te stadium tego przebarwienia jest, ale pięknie wyglądają, więc od wiosny do jesieni coś niesamowitego, szczególnie wiosną i jesienią, jeżeli chodzi o walor ozdobny. Natomiast jeżeli chodzi o to, co mnie najbardziej interesuje, czyli smak. Niesamowity owoc, przepyszny, bardzo słodki. Według mnie jest to najsmaczniejszy owoc, który można uprawiać w Polsce. Bo są różne świdośliwy. Są świdośliwy, które mają właśnie taki cierpki smak, które nie są słodkie. Różne są odmiany choćby świdośliwy olcholistnej. Ona może być słodka, bardzo słodka, ale też może być taka cierpka. Natomiast tutaj po prostu świdośliwa lamarcka. Tak to się nazywa. I no, wiem, że się powtarzam, ale bardzo Wam polecam uprawę tej rośliny, którą można uprawiać, żeby zrobić z tego bardziej krzak. Można z tego zrobić drzewo. Na moim ranczu, na tej mojej działce zrobiłem z tego tak bardziej drzewo. Tutaj macie ileś odnóg, można z tego zrobić taką formę bardziej krzaczastą, aczkolwiek no to też będzie bardzo, ale to bardzo duże. To znaczy 3-4 metry. No i tutaj Wam powiem tak, jak lubicie borówkę, to ten smak Wam bardzo podpasuje, bo no bardzo słodki właśnie ten smak jest, według mnie lepszy niż borówka. No minus jest taki, że spójrzcie sobie, tutaj macie owoc, tutaj macie, no to, znaczy to jest jeszcze oczywiście niedojrzałe, bo to będzie ciemny kolor tego, ale chodzi mi o to, że wiecie, macie to zebrać, no to tutaj trochę, tutaj trochę, a z borówkami, no to ja zbieram, no to są tego kiście, więc tutaj zbiór jest trudniejszy. Różnie też bywa z ptakami, ptaki czasami lubią sobie to zjeść. Więc generalnie, jakbym miał wybrać między borówką a świdośliwą lamarcką, to bym wybrał do uprawy borówkę, bo jest łatwiejszy zbiór, te zbiory są też niesamowite. No wiecie, są w jednym miejscu, teraz wam pokazuję, jak u mnie to wygląda. No niesamowicie te zbiory z tych krzaków moich borówki. Ale zdecydowanie warto zwrócić uwagę właśnie na tą świdośliwę lamarcką. I polecam wam każdemu kupić, niekoniecznie musicie sobie kupić takie, wiecie, wielkie. Można sobie kupić mniejsze sadzonki. Tu mam swoją drogą, zakupiłem sobie 4 sztuki, zarezerwowano nam je wcześniej. Tutaj zakupiłem w mojej byłej pracy, w centrum, w którym pracowałem w Siemianowicach Śląskich. Oczywiście to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą, no ale właśnie tak. Tutaj na szybko powiem tak, stanowisko uprawy słoneczne. Najlepiej, ale może być też półcień. Ja miałem na stanowisku półcienistym też, plony były bardzo dobre. Gleba zwykła, no lekko kwaśna, ale zwykle właśnie takie gleby są. Można przyjąć, że właśnie żyzna, taka przepuszczalna I będzie dobrze. Ja tutaj do tych świdośliw dałem już w zasadzie, bo dołki mam przygotowane, ziemię z obornikiem, jak również dam do tego dołka obornik jeszcze granulowany, bydlęcy. I to będzie cały właśnie dołek. Dołek już jest przygotowany, to jest tak 60-70 na 60-70. Oczywiście można zrobić mniejszy, ale jednak warto zrobić to raz, a do porządku. No i tak jak powiedziałem, zwykle nie ma problemów ze szkodnikami, zwykle nie ma problemów z chorobami. Wiadomo, coś listek tam podgryzie ten, to nie ma co się tym w ogóle tutaj, spójrzcie sobie, przejmować. Bezproblemowa roślina, jedynym problemem to mogą być właśnie te ptaki, które lubią niestety też tą świdośliwę, ale ja zwykle sobie, wiecie, bardzo szybko zbieram, ubiegam właśnie te ptaszki. A tutaj jeszcze powiem tak, bo jeszcze wam nie powiedziałem, zakupiłem sobie dwie jabłonie kolumnowe. Nie wiem, gdzie je posadzę, bo mam wszystko ten, ale były takie piękne, spójrzcie sobie, takie duże, bardzo duże jabłuszka. No i jeszcze zapomniałem, miałem sobie kupić derenia kousa Bultnik Giant Flower, ale niestety był takiej słabej jakości. No i ten mi się bardzo spodobał, więc sobie go zakupiłem. Dwarf Pink. Nie miałem go nigdy. Bardzo polecam właśnie ten choćby Bultnik Giant Flower, Milky Way mam, czy też Satomi mam. China Girl też jest bardzo fajny, a tutaj tej odmiany nie znam, ale zaskoczyła mnie tym. Dereń kousa to też jest swoją drogą roślina, która jest warta rozpowszechnienia, warta uwagi, bo tak, nie dość, że są piękne liście na jesień, też się przebarwiają. No czasami może być tak, że pomyślicie sobie, że ten dereń jest chory, bo listki wyglądają tak dziwnie, tak się zwijają, ale taka jest jego natura, że ma takie troszeczkę pokręcone listki. Jednak jest to zdecydowanie warta uwagi roślina, która jest rośliną ozdobną, jak również owocową, bo to da się jeść. I to tak, macie tutaj tak, to nie jest kwiatek, czekajcie, tu nie jest kwiatek, to są przylistki. Kwiatek to jest tu w środku. I potem z tego się robi też owoc, właśnie taki, bardzo też dekoracyjny, no coś można rzec jak liczi, jeżeli chodzi oczywiście o wygląd. Coś niesamowitego, bardzo mi się to podoba. No dla mnie smak jest taki średni, Iwonka go bardzo lubi. Nasze koleżanki, jak pracowaliśmy w centrum, to też bardzo im to smakowało. A facetom no to tak sobie. Ja to wolę sobie zjeść po prostu albo właśnie świdośliwę gruszkę, jabłko, brzoskwinie i tak dalej. Ale warta uwagi roślina, zarówno ozdobna, jak również owocowa. Bardzo Wam polecam mieć w Waszym ogrodzie. No tu już mam posadzonego derenia. To jest ten właśnie Milky Way, bardzo ładny. I tutaj jeszcze następny, zobaczcie sobie, Satomi.
Tutaj jest wolne miejsce na jednego derenia. No i jeszcze ostatni Shirayuki. On jest z naszej działki, z naszego rancza wykopany i posadzony tutaj. No i powiem Wam tak, jestem szczęśliwy. Nasz sad owocowy, już około 100 drzewek owocowych. Jeszcze te kilka trzeba posadzić i już będzie pełny. Już będzie wszystko posadzone. I już to wygląda pięknie, pomijając to, że te przymrozki były ten, ale wygląda to już niesamowicie. Poczekajcie. Drodzy ogrodnicy, panie i panowie, no ponad 100 roślin, 100 drzewek owocowych tutaj będzie. Kolumnowe też w innym miejscu i tak dalej, ale chodzi mi o ten wspaniały sad. I jaka tu jest różnorodność, bo nie tylko, wiecie, właśnie te jabłonie, czereśnie, wiśnie, śliwy, ale też choćby właśnie ten dereń kousa, choćby świdośliwa. Akurat wieje bardzo, mam nadzieję, że mnie słychać, ale tak, choćby brzoskwinia, choćby nektaryna, choćby morela, morwa na pniu, morwa zwykła, też no mnóstwo, orzech włoski, kasztan jadalny, orzesznik, pomarańcza trójlistkowa nawet z tych takich już bardziej egzotycznych. Więc jest tego całe mnóstwo. Jeszcze posadzę właśnie sobie te ostatnie drzewa i zrobimy taki wielki, wspaniały spacer po całym polu, taki półgodzinny, godzinny czy coś, gdzie pokażę i opowiem o każdym drzewku. No a tu już są roślinki od Iwonki, które już wcześniej Wam pokazywałem, ale Iwonka sobie też coś kupiła i to są dwie hortensje Annabelle. Bardzo duże kwiaty, no moja też jedna z ulubionych hortensji, też bardzo lubię choćby bukietowe Polar Bear, Vanilla Fries. No a tutaj też dwa takie berberysy są różne, są właśnie takie kolumnowe, są takie, które idą na żywopłot, lepiej właśnie takie z takich zrobić. Są takie, które idą bardziej w kulkę, no różne, różniaste są te berberysy, też różnokolorowe, więc warto też wziąć to pod uwagę. No a tutaj jest bardzo ładny perukowiec. I jeszcze jedna roślinka to jest bez. Lilak. Tak to tutaj wygląda. Pink Perfume, bo Iwonka jak robi zakupy, to musi być ładnie, ale też dobrze jak ładnie pachnie i ten lilak, ten bez też bardzo ładnie pachnie. Ale teraz dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że kupujecie moje książki, bo no to nam właśnie pomaga w tworzeniu takiego pięknego sadu, pięknego warzywnika. Warzywa bez przekopywania, z przekopywaniem giganty, zwykłe, no mnóstwo. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie do zakupu moich produktów na stronie infouprawa.pl i na Allegro, ale po prostu najbardziej Was zapraszam do oglądania, do komentowania i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję jeszcze raz.